No dobrze. Oprawka jest zrobiona. Pasuje bardzo dobrze. I teraz ta zawieszka. Zawieszka też z blachy, blacha tysiączka. Jakoś trzeba ją tutaj umieścić. Patrzę, czy nie jest za duże. No nie wiem, jaki tu łańcuszek będzie przeprowadzony, więc muszę być przygotowany na to, że może być jakiś ze sporym jakimś zapięciem, prawda? Trudno przewidzieć, jak się będzie nosiło. Ja tutaj, co z tym tutaj? Nie może być na płasko, raczej tak, bo będzie za nudne. To trzeba tutaj troszeczkę urozmaicić. Dobrze. Tak, jakoś to pofalować, żeby to było. W trakcie pracy używam różnych pomocy. Wszystko, co jest okrągłe, się przyda. Wszystko, co jest kwadratowe, się przyda. Będzie za długi. Teraz mogę go skrócić. Ale jak jest za długi, to nic nie szkodzi, bo <clears throat> krótszy zawsze można zrobić. To będzie taki dosyć monotonny proces. Tutaj trzeba by w tą stronę ściąć, w drugą. Trzeba oczywiście to od razu zaszlifować, przyszlifować. Cały czas muszę jednocześnie pilnować, żeby nie za bardzo tutaj zniekształcić tego przelotu. No bo jednak nie może być tak, że on będzie z jednej strony wąski, z drugiej będzie szeroki, no bo to tak musi też wyglądać i być zarazem praktyczne. Tak, tutaj by było dobrze. Teraz to trzeba odgiąć tutaj. I to trzeba robić na bieżąco. Nie można części przylutować. W zasadzie można by było, ale ja chcę przed lutowaniem mieć jak najwięcej tutaj uformowanego.
Żmudna robota, ale potem sam wyrób będzie no, przyciągający wzrok, więc warto poświęcić czas. Warto mieć czym skusić tego klienta, czy tą klientkę, tak, no wiadomo, o co chodzi. Cały czas tu, kurczę, za wysokie jest. Cały czas to jest za wysokie. Jakby troszkę za duże. Nie mogę się zdecydować. Tu będzie tak, tu będzie tak. No nie bardzo to tak może być, bo będzie za bardzo do tyłu wystawało. Trzeba to jeszcze całość przesunąć do przodu, czyli zawijamy, odwijamy. Nie, nie możemy odwijać. Dół za dół. Góra zostaje. To jest chyba to samo, ale będzie poręczniejsze. Tu już wiem, gdzie mniej więcej obciąć. To będzie tu. Też trzeba to zeszlifować. Dobra, trzeba coś polutować, bo się nie za bardzo chce trzymać. Tak, do topnika całe. Tak. Tu.
W ten sposób. Dobrze. Nie za mocno. I to wędruje na płytkę. Niech sobie stygnie. Dobrze. Już wystygło. Wkładam kamień, bo muszę to na kamieniu formować. Inaczej mi się to nie uda. Co mi tu wyszło, panie? No tak. Ta, ta, ra, ta. Od tej strony. Nie, muszę od tej strony. Dobrze, dobrze, dobrze. To ma być coś takiego. Coś takiego po prostu. Ta zawieszka, tak. Zawiesie. Ma od razu spełnić rolę taką ozdobną. Kółeczko, ono było tylko kółeczkiem z drutu, prawda? Tamta zawieszka taka w zasadzie pełniła rolę tylko de facto praktyczną. Żadnej ozdobnej. Tylko czy tutaj teraz nie będzie mi przeszkadzało? Troszkę tutaj będzie przeszkadzało ten dzióbek, dlatego muszę go jeszcze zawinąć. O tak, taki rulonik zrobić. Dobrze, dobrze jest. To ma być tak po skosie lekko.
No, aczkolwiek, o, podprostowałem. Co innego jak jest całkiem luźne, co innego złapać w jednym, dwóch miejscach i wtedy ma się po prostu możliwość jakiejś tutaj reakcji. I trzeba teraz wszystko ładnie tutaj. Kamyczek wychodzi, kamyczek wychodzi. Dobrze, bardzo dobrze. To by trzeba było, no właśnie, na jakimś drewienku ładnie zaokrąglić. Czy to tak będzie? Posłużę się tym. Odgiąć i zagiąć na tym. Ale to mi ucieka na kamień. A tu będzie lutowane. Czy ja wtedy ten kamień włożę? Jak to tak polutuję? Musi tak być. Co urok tego w tym, żeby to troszeczkę zachodziło na kamień. Taki był mój zamysł. Taki był mój zamysł, żeby to tworzyło taką wstążkę, tak? Tylko że to jest blacha. Miękka, bo miękka, ale jednak to jest metal. I on troszkę tak nie chce współpracować. O, tu. Dobra. Przystępujemy do ponownego lutowania. Wzmacniam tamten lut i robię kolejny lut. Dobrze. Tu też wzmacniam tamten.
I kopię kolejny. Dobrze, popłynęło bardzo dobrze. Troszkę go muszę tutaj rozprowadzić jeszcze. Dobrze. Dobra, na krążek. Wkładam ponownie kamień. Wchodzi bez problemu. Wkładam to. Troszkę mi tutaj jakby wyszło za tym młoteczkiem. Też jest jakby troszeczkę za duży. Aczkolwiek poszło coś. Dobrze. Tak to będzie wyglądało. Ja go w tym odcinku nie skończę. Oczywiście po to, żeby odcinek nie był za długi. Ale też dlatego, że to będzie wisiorek oksydowany. Poprzedni nie był oksydowany, ten będzie oksydowany. No i za późno niestety zobaczyłem, że moja oksyda na zimno, jest po prostu przeterminowana. Zrobiła się zupełnie przejrzysta. Straciła swój kolor, swoją moc. Także muszę zamówić drugą oksydę. I w związku z tym w tym odcinku i tak bym nie skończył. Także jak to wyjdzie, zobaczycie w kolejnym odcinku. Ja zamawiam oksydę, troszkę na nią pewnie poczekam z 2 dni. W tym czasie może coś zrobię jeszcze innego. I cóż, ja w tym odcinku dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście na kolejny, gdzie ten wisiorek będzie wykańczany. I cóż, do zobaczenia.